No i teoretycznie mamy czas na jeszcze jeden odcinek, żebym nagrał, więc witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wujo i teraz pogadamy sobie ze Szlamem.
What do you want with me, man?
Dobra, zapytam się.
Don't bother playing innocent. I know you're the one the guards are looking for.
For what reason does the man accuse in such a manner?
You may be strong, but your people aren't all as sturdy as you. If you want to get all these guys to rise up with you, you'll need to be better prepared to fight.
To jest ciekawe, to jakiś szantaż zrobimy. Czy co?
So I suppose there is no longer a reason to hide the fact. What will you do with this knowledge, man?
Jak chcesz to wykorzystać, człowiek? O, to temat. Mam dla ciebie propozycję.
You want a better life here? I want a better life somewhere else. I suggest we put aside our differences and work together.
In what manner, man?
I have a feeling it's only a matter of time before the situation becomes really explosive between the guards and the dust, especially after your little outburst.
O, widzicie?
The abuse we suffer is abominable.
Trzeba to dobrze wykorzystać.
I acted through anger, and yet I believe it was truly just.
Ale mądry jest, dobrze gada.
I'm not judging you, so save your excuses. I'm just asking for a little time.
A ten tak się gapi, tak tył.
Don't start anything until you get my signal. I'm preparing something as well, and our two plans will work a lot better if we're coordinated.
Co oni czym oni gadają? O jakichś głupotach, co je? O kurde.
You yourself have raised a hand against the dust. What guarantee have we that you are not attempting to ensnare us?
Test me.
So be it. We have need of cutting tools, man.
Swoją narzędziową, któremu nie wolno ruszać.
Each workshop in this camp has a toolbox. Bring us two of these
Załatwione. Narzędzia?
Tools, huh?
The weapons you could obtain. No, that.
Deal.
Dobra, no to narzędzia. Dla zbuntowanego mutanta. No i teraz kurde zaczyna się problem. Musimy gdzieś znaleźć narzędzia. Tylko teraz gdzie mogę znaleźć narzędzia? Narzędzia! Wie ktoś, gdzie mogę znaleźć narzędzia?
Hey, looky here. It's almost ready to bite. Come on, don't look me in the eye. Drop your eyes or you'll get it.
Ten gościu mnie denerwuje teraz. Nigdy go wcześniej widziałem, ale już mnie zdenerwował.
Easier to train than a dog.
Jakaś kłótnia?
Yeah, but lots more disgusting. Rather have a dog by far.
Co?
What's going on here?
Hey, it's all right, Roy. We're just teasing the animal a bit. We're bored out of our skulls.
Oj, mnie wydaje mi się, że to jest zwykłe drażnienie.
If that's the only way you can keep yourself.
Boże, ja nawet nie wiedziałem, że tu chodzi o tego gościa. Ten gościu jest fajny. Boże, biedny ja, co ja zrobiłem, a chciałem mu pomóc.
Nie, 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 ja nie mam jakiegoś save'u innego, bo jak chcę to wczytać i go powiedzieć. I to będzie trochę za daleko, to ja wczytam i kurde to odzyskam. Dać mutantom potrzebne narzędzia. No i chyba teraz to naprawimy. Jeśli tutaj chodzi o tych, to ja tych gości polubiłem.
Hey, looky here.
To.
I can find some other way for you guys.
Shit, you defending the mutie?
Get the fuck.
You're right. You're lucky there are guards around. We're not the Fatso's gang. We know.
No. Chyba zrobiliśmy dobrze. Postępowanie moralne na plus. I tak nie możemy z nim pogadać, ale myślę, że dobrze zrobiłem. I myślę, że będziemy mieli z nim... Ty też? On się sklonował, czy co? Gapi się tak samo jak... Zaraz. Czy to nie jest twój dawno zaginiony brat bliźniak? Gapicie się tam na siebie? Może dlatego się było tak znaleźć, tak się gapią bezwładnie. A tutaj chyba będzie skrzynka z narzędziami, bo to jest, wydaje mi się, jeden z tych obozów. Nie? Nie, no to dobra. No to chyba pójdźmy do cystern, bo jak tam jest jakaś rekrutacja, to to mi się zdaje idealnym miejscem. Dobra, sprawdźmy logi, dywersja. No i potrzebne no, wielka ucieczka. Broń do walk. Dostać się do odwiertu, to potem... Porozmawiaj z Jenem. Mamy jakieś tutaj trakowanie? Ukryj skończone zadania. Pan pomocnik, dziennik, coś tam, coś tam, coś tam. Wakacje z Jenem. Porozmawiać muszę z Jenem. No to z Jenem porozmawiamy. Dałem mu jeny w łapę. Boże, co to jest? Co oni chcą się lać? Boże, nie, oni są mocni. Ej, wycofajmy się. Sam się na dwóch rzuciłem, no i się dziwię, że są mocni. Tutaj trzeba jakoś taktycznie. O, jest jeden. Psy, krety i ludzie w okularach i z hełmami są niewrażliwi. Dobra. Czyli pobiliśmy trochę tych lamusów, a tutaj widzę jakąś skrzynkę. O, 10 serum. To jest warte tego. Co oni tutaj robili, to nie mam pojęcia. Handlowali tym? Są jakieś narkotyki? Marihuanę. Przeszukaj, o, części dla mechanika. Myślę, że te części dla mechanika są po prostu po całej mapie tutaj rozsiane po tym obozie 19 i muszę je tak po prostu szukać i to nie będzie takie proste. To jest ten gen?
Co to, psina się rzuca? Psów nie można oślepić. O, chyba trochę nie trafiliśmy. A, muszę. Spróbuję go uderzyć od tyłu. Mogę się domyślić, że są niewrażliwe na ataki frontalne, jak tak wyglądają z przodu. O, kryt weszedł. Wszedł. Czy weszedł? Chyba weszedł. Dobra, włączył się kryt, może najlepiej tak powiedzieć.
That's so weird. I never saw a dog attack like that before.
Wściekłe psy. Rodzą sprawę ataków psów.
Yeah, that's strange. Looks rabid.
Miał wściekliznę.
I'll have to talk to the kennel master. Thanks for helping out, Roy. We'll take over now.
Ile zadań pobocznych nam się włączyło? Nie wiem, czy wszystkie zdążymy. Ale no kurde. Ratowaliśmy życie. Kto wie? Może niedługo będziemy sławni.
Ah, there you are, Roy. There were too many guards the last time we met. Wouldn't have been too smart to show our... But this is a bit quieter, so we can talk more open. You don't know who you're dealing with.
Tak, chyba namieszaliśmy z kimś naprawdę poważnym, co?
Roy! That's gonna cost...
O! Trochę dużo. Może rozwalimy. Hop, hop. Musimy sklepać. Trochę za dużo ich. Dobra, trochę ich jest tutaj za dużo. Załaduj ostatni stan gry. Będziemy musieli jakąś mocniejszą bronią tutaj przyjść. Bo tak to nie mamy szans, zerowe praktycznie. Może powinienem robić więcej uników? A kto wie. Ale trochę sobie wrogów zrobiliśmy. Trójkę to rozłożyliśmy spokojnie, ale tyle.
Hey, Roy. So, heard you took that.
Yeah.
Hey, good one, buddy.
Apps.
Boże, jaki ten gość ma głos. Myślę, że ludzie nas tutaj powolutku lubią. Zdobywamy nowych przyjaciół, tak dalej, nowe znajomości, takie sytuacje. Ale wycisk nam niezły dali. Nie mogę? Nie, niewidzialne ściany. O Boże. No nie mogę spaść niżej. O, tutaj mogą być dobre narzędzia dla mechanika. Nie, ale mamy kolejny złom. Gdybym robił recenzję tej gry, to bym dał podtytuł Gra o zbieraniu złomu.
Może sobie tutaj trochę ulepszę. I tą moją pękniętą rurkę. Wzmocniony materiał. Gwoździe? Obrażenia fizyczne lepsze. To jest dobry antypoślizg. Ulepsz. Uchwyt, antypoślizg. A coś w tej zbroi? Mamy jakieś drugie miejsce, na jakie możemy ulepszyć. Przedramiona pusto. Skóra. Metal. Chityna. Co jest lepsze? Chityna czy metal? Regeneracja życia. Obrażenia fizyczne. Chyba regeneracja życia by się przydała z chityny. No i trochę jesteśmy ulepszeni. No to szukamy dalej narzędzi dla mechanika, no i do tych cystern musimy się dostać jakoś. Tu będziemy mieli dostęp?
The access looks blocked for the moment.
Nie. To musimy pogadać z tym, że jak mu tam było? Jenem. Żołnierz pełni coś tam. Tu jest Jen gdzieś? Jen, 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 Jen. Wątpię, żebyśmy Jena gdzieś tutaj znaleźli. O, tam nie wyjdziemy. Czyli Jen musi być koniecznie gdzieś tutaj, gdzie musieliśmy wejść i dostaliśmy w dupę.
Ah, there you...
No.
But he...
Roy! That's gonna cost.
Trzeba skopać tyłek. Co ta położony? No, wykorzystamy, że jeden się tego trzeba... Aj, cholera, już się odbugował. Nie, no tak, przecież ten ma okulary. Może pobiegamy w kółko. Tu, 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 tu. Shit. Dobra, wyłączmy.
No i teraz to rozumiem walkę. Cholera! Tak blisko. No kurwę, no. Tak blisko. No to już od razu sobie przygotuję pod trójkę. Dobra. No i trzeba będzie od razu rozkazać cnocie, żeby wiedział, kogo lać.
Ah, there, but you.
Q. Rozkazy. Atakuj najbliższego wroga. Postawa obronna. Więc tak. Dobra, atakuj tego wroga najbliższego. Okej.
Get that bastard for me!
Okay. Musimy zebrać ich w grupkę. O, jak ta. No i to się rozumie. Tutaj sklepanie mam nam. No, teraz to. No przeżył tylko ten, mi się zdaje. O. No i sklepani.
Kind of a bad impression, huh? Never mind.
Co to, wstawaj. Tam coś miał koleś. Nic ciekawego. A coś tutaj mamy? Żelastwo. Złom, żelastwo. Tutaj mamy mutanta, który pracuje. Jakiś gościu, który go pilnuje. Musimy znaleźć tego gościa od elektryki. Gdzie on jest? Top. Stołówka widzę i tutaj gdzieś mamy te punkty zadaniowe. Czyli na stołówce jest chyba ten gościu. Po co wy tutaj w ogóle przychodziliśmy, jeszcze ten gościu się okaże, że jest na stołówce. Ale wystarczyło im skopać dupę. No już myślę, że szacun na dzielni wzrasta, co nie? Tak chwilę będziemy musieli kończyć odcinek, tylko znajdziemy tego jena i z nim porozmawiamy. Takich większych kotletów w tym odcinku nie zrobiliśmy. Kotletów, konkretów. Tutaj jest ten jen? Tutaj.
Tell me, Jay, you know if there's a way to get to the cistern?
Jay.
The cistern, huh? Are you thinking of something? You looking to stock up on water?
Let's just say it's a hypothetical question.
Well then, hypothetically speaking, I'll tell you. If somebody, who is not you, of course, wanted to enter the cistern, he'd need an official pass from the boss himself, or he'd get shot 2 yards from the entrance.
And if this person wanted to go there unofficially?
Co nie?
Well, then there's only one way. Go across the mushroom field and walk through a pack of those fucking moles. Take some balls. Of course, to do that, he'd also need a key, the kind that only the guards at the sentry post have, seeing as how the entrance has been sealed since the infestation.
Już to zrobiłem.
So that person would have to find an understanding guard, like Bob, for example. Thanks for the tips.
Przed Bobem. Przecież Boba uratowaliśmy.
Gotta go.
Dobra, no to... Jeszcze nie będę kończył odcinka, ile mam? Jeszcze mam czas, pogadamy z Bobem, załatwimy sobie mniej więcej przejście, bo wiemy, gdzie jest Bob. Uratowaliśmy go od pieseła. Czyli to była częścią misji, którą musieliśmy by zrobić potem, żeby, kurde, się okazało, że te psy mają wściekliznę. No a Bob by nam wtedy był wdzięczny za uratowanie dupy. Taka sytuacja. A on nikt tego pieseła nadal nie sprzątnął.
Sorry, the dog attacked you, really? I don't understand. Usually the guy... By the way, I heard you kicked ass with that fat guy and his gang.
No i dobra.
It's true. And to be honest, he got off easy.
You know, even if my comrades had to get involved, I really think most of them are glad you did what you did. I know that even with you people, this guy would have ended up in front of a firing squad.
Popiera.
But here you're prisoners of war. And playing cop, not your role, really.
Bo tak nie, dobra, czytamy sobie tutaj. Sobie czytajcie.
Even if that guy is a real bastard who should have never been in the army.
A mnie to kurde zastanawia, czemu ten cnota tak cały czas za nami...
If I understand right, you're happy, but you think you've got to preach to him.
O, w końcu coś powiedział.
You know what that fat bastard wanted to do to me, right?
Chciałem powiedzieć, że po prostu czemu ten cnota tak cały czas za nami łazi i nikt się nie wtrąci do tych rozmów.
I know, but it's our responsibility.
I czemu tak daleko od nas stoi, to się boi.
If I thought you wanted to participate, I'd have called.
No też się przyłączyć, pewnie bym cię...
But to be honest, kicking his head in was something I just really had to do.
That makes you laugh? Anyway, as far as taking part goes, I might have turned it down.
O, widzicie?
Gotta go. My cops get...
Yeah.
No kurde, mieliśmy pogadać z Bobem.
Hey, the bear...
Dostać się na pole grzybowe.
I did good work in the well, so they asked me to clean up the mushroom field too.
And you said yes right away? I hope you know what you're doing, Roy. Anyway, it's true. It's a lot quieter right now down there. Here's the keys.
O, mam klucze.
I dropped something personal in the cave, a memento of my parents. Pisses me off to have to leave it down there with the...
You know, I can get in trouble helping you with this.
Dobra.
You don't look so good.
Yeah, so you understand?
Dobra, no to...
Hey, the bear...
I czy coś jeszcze możemy się zapytać?
Don't see guard dogs jumping and nobody...
Never seen the dog master.
Dobra.
You can
W budynku rekrutacji. Dobra, więc pora będzie zakończyć odcinek. Ja się z wami pożegnam. To było Mars War Logs. Hej.